Pączka takiego z dziurką i, i, i waniliowy. Weź teraz następne osoby. Dajesz. Mm.
O,
Y,
A co jadłeś na kolację?
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, bo to będzie...
Serio?
Zrobiłem trzy laski naraz w tym klubie. Trzy. Jakieś dwadzieścia minut to trwało?
Ja się kurde pytam, takie z was cwaniaki. Cwaniaki po wódzie. Cwaniaki jak chlejecie, a tak to pizdy w świecie. O.
Chciałbym zaznaczyć, drogie panie, że dzisiaj wyglądacie wyjątkowo pięknie. Ciekawe, która z was będzie tą szczęściarą. Kręcimy.
Gorzej jak wypadnie na któregoś z nas.
Panowie, dla was to również będzie zaszczyt.
Nie no, Anka jest za grzeczna.
Przy mnie żadna nie jest grzeczna. A nie mówiłem? Przyjdzie jeszcze po więcej.
Nie bądź taki pewny. Ale fakt, całujesz się nieźle.
I kto to mówi? Pewnie to twój pierwszy. Widać, że po alkoholu nie jesteś już taka grzeczna.
Czekaj. Pizza wjechała!
Anka jestem.
Patrz. Uważa się za lepszą. Pewnie słyszała, jak się z ciebie naśmiewają. No przecież nie będziesz tak stała. Nic z tym nie zrobisz?
Another man on the roller coaster. Blonde, good, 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 goodbye. Another man on the roller coaster. Blonde, good, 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 goodbye. I see me cover his eyes. Ice, ice, baby, ice, ice, baby. I see me cover his eyes. Your ice, ice, baby, your ice, ice, baby.
Oj, Tomeczku, Tomeczku. Przecież ty zawsze królujesz na imprezach. Co się dzieje? Zobacz, wszyscy dobrze się bawią. Odpuścisz teraz?
Ice, ice, baby, your ice, ice, baby. Ice, ice, baby, ice, ice, baby. I see me cover his eyes. Your ice, ice, baby, your ice, ice, baby. Ice, ice, baby, your ice, ice, baby.
Wyłaź, Kurwa stamtąd! Kim ty jesteś? Wyłaź, mówię!
Masz coś do powiedzenia? Przesuń się, dobrze?
Może powinnaś utrzeć jej nosa. Uważa się za lepszą. Ktoś powinien ściągnąć ją na ziemię.
Ej, ziomek. Ziomek.
No.
Zauważyłeś, że na imprezę wszyscy są jacyś tacy inni?
Inni?
No zachowują się inaczej, no.
Jak?
No przecież taka, taka Anka się w życiu nie przelizała z Bartkiem. A patrz na nich. No przecież oni nawet ze sobą na uczelni nie gadają, a teraz...
Stary, ale czym ty się przejmujesz? Przecież większa <laughs> połowa z nich jutro nie będzie pamiętała tego, co robiła i mówiła dzisiaj.
No masz rację, masz rację.
Nie psuj bani, grunt to dobrze się bawić.
Nie no, no masz rację, masz rację, no.
<clears throat> To wszystko to jest pieprzony wyścig szczurów.
No.
Widzisz, na co dzień każdy jest najlepszy i najwspanialszy, a teraz zobacz na nich, co oni robią. Nie wiem w ogóle.
No widzę, widzę właśnie. No ma to sens to, co mówisz. Interesujące. Ma sens, ma sens.
No, no ma sens. <laughs> Czyli co?
No, coś sensownego, coś, co ma sens, no.
A, <laughs> sensownego.
No, sensownego.
<laughs> Sensownego.
Co ty byś innego miał mówić?
No coś sensownego.
No ma to sens.
<laughs>
Stary, co się dzieje? Patrz, impreza trwa. Ludzie się bawią. Przyszedłeś tu je rozerwać, a siedzisz jak ten skończony idiota. Po raz kolejny rozpaczasz nad utraconą miłością. Wiesz, może w końcu powiesz, jak bardzo jej nienawidzisz. Tak. Zadzwoń i powiedz jej, jak świetnie się bawisz. Że masz lepszą. Że dobrze ci bez niej. Na co czekasz? No dzwoń.
Jezu, co to za wrzaski?
Ej! Już koniec! Już koniec! Powariowałyście! Uspokój się, Anka. Co się z tobą dzisiaj dzieje, dziewczyno? Nie poznaję cię! Ty może byś wzięła, ogarnęła swojego chłopaka, bo widzisz, że się ledwo trzyma na nogach.
Wcale nie, nic mi nie jest. Ja się czuję świetnie.
Chodź, chodź, idziemy.
No, to jak idziemy tam razem, to idę. Ale na pewno nie spać.
A wy co się gapicie? Przedstawienie skończone, wódeczka się chłodzi, impreza trwa. Zapraszam na dół. Już?
Po cholerę do mnie dzwonisz? No daj mi święty spokój.
Nienawidzę cię, wiesz? Nienawidzę cię, ty suko! Lepiej mi bez ciebie. Straciłem zbyt dużo czasu na to nic nie warte gówno!
No i lecimy!
Co, Aniu? Przecież Tomek od zawsze ci się podobał. To jest najlepszy moment, aby coś z tym zrobić. Sarą nie musisz się przejmować.
Sarunia? Gdzie ty byłaś? Chodź do mnie. Ty nie jesteś Sara.
Daj spokój. Po alkoholu i tak się nie liczy.
Śpisz, Tomuś? Nabrałeś siły? Twoja...
Noc kłuje w oczy mocnym światłem pustych słów. Nawet nie bolało już. Wiem, nie będzie ciebie znów. Nie dla nas ta planeta. Uciekałaś tysiąc razy już. Uciekaj do mnie, zetrzyj mojej klamki kurz. Uciekaj do mnie, uciekaj do mnie, roztopisz lody, ja zrobię tobie wiosnę. Uciekaj do mnie, uciekaj do mnie, ja zrzucę zbroję, w tobie dorosnę. Uciekaj do mnie. Wypisane kciuki, nie chcesz kupić, że nie trzeba się bać. Tobą chciałem się upić, uratować tobą straconą twarz. Uciekaj do